Hej, mamo, ubierz mnie, bo mi zimno. Mam tutaj takie fajne ubranie w kolorze żółtym. Najpierw nałóż mi na nogi. Zawsze mam bardzo zimne stopy i dlatego je musimy najpierw ocieplić. Potem brzuszek i ręce. Prawa i lewa. Trochę szybciej, bo bardzo zmarzłem. Dajcie mi coś ciepłego, bo zachoruję. Może jeszcze ten niebieski kubraczek? O tak, teraz to jest mi już ciepło. Trochę mi się nudzi, więc muszę sobie znaleźć jakieś ciekawe zajęcie. A co to? Wow, kasa fiskalna. To ja sobie tutaj powciskam te wszystkie kolorowe guziki. Osiem, sześć, trzy. O, coś nie chce się wcisnąć. Dwa, sześć, trzy. Poniżej znajdują się produkty. Rybki, słodycze, zestaw do mycia zębów, ubrania i znowu słodycze, pieczywo i kawa. Ciekawe, co to za słuchawka zawieszona z boku kasy fiskalnej. Może dotknę, bo naciskam sobie. Ale fajnie, świeci na czerwono, ale nie wiem, do czego służy. A ta szuflada na dole kasy fiskalnej to po co jest? Otworzę i sprawdzę. To jest chyba przechowalnia pieniędzy. O, stuwa, ale mam szczęście. Może zaproszę moje misie na lody. Na pewno się ucieszą, bo uwielbiają takie pyszności. Ale teraz odłożę z powrotem do szuflady, bo mam pusty brzuszek. Głodny jestem. Mamo, daj mi ciastko. Takie pyszne ciasteczko. Uwielbiam je. Mniam, mniam, mniam. Mleko? Eee, ja tam wolę słodycze. No dobra, niech będzie. Ale ciastko byłoby lepsze.
A co to za urządzenie, mama? To będzie bolało? Mam otworzyć buzię? A, a. Jest dobrze, nawet nie płakałem. Po jedzeniu trzeba umyć zęby. Nie chcę. Ale muszę, bo jak nie umyję, to czeka mnie wizyta u dentysty. A ja nie lubię chodzić do dentysty. Mama, dlaczego mnie przykrywasz kocykiem? Już idę do łóżka? Zapomniałaś mnie wykąpać. Taki brudny, pójdę spać? Ale ja się chcę jeszcze bawić. Autkiem albo kolejką. Szkoda, że już jest noc. Pa, pa.